Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj sobie pogadamy, jak to jest w Killing Floorze trójce ze specjalistami, postaciami, brońmi oraz umiejętnościami. No więc specjalistów mamy sześciu, jak widzicie, mamy Komandosa, który jako umiejętność ma Heliona, czy takiego drona, klasyczny granacik. Później mamy podpalacza, dziki ogień umiejętność, noszenie na plecach urządzenia energii cieplnej, które uwalnia wybuchowy pierścień ognia umiejętność, młoty jako granaty, no kto by się spodziewał. <laughs> Inżynier. Inżynier wali z basa, ma tak jakby dwa głośniki na plecach, to jest jego umiejętność. No i jako granat ma minę. Następnie strzelec wyborowy, czyli snajper. Dotyk śmierci, jak to brzmi. Montowana na przedramieniu wyrzutnia, która wystrzeliwuje we wroga naprowadzającą strzałę. Ciekawe. Granat zamrażający, jak widzicie. Ninja, czyli Berserker z dwójki. Ma hak, którym się przyciąga do przeciwnika jako gadżet sprawy. I ma kolczatki takie, czyli rzuca kolczatki, wrogowie wchodzą, to je obrywają. Medyk, czyli sanitariusz. Ma takie coś, że kładzie kija. Przy kładzeniu kija zadaje damage wokół, robi tak jakby arenę, w sensie takie kółeczko. Ziomki w nim się leczą, te sprawy i rani wrogów. Jak tu widzicie, granat to samo, tylko gazuje. No więc, jak to wychodzi z umiejętnościami? Na przykładzie komandosów wam pokażę. Mamy komandosa, jak widzicie, trzy drzewka umiejętności, biegłość, punkty. Co ileś tam poziomu, czyli to na przykład drugi, czwarty, szósty, ósmy, dziesiąty, dwunasty, czy praktycznie co drugi poziom. Odblokowuje nam tutaj nowe umiejętności do wyboru, no poza granatami narzucanych. Mamy pasywki, one są pod bronię, te sprawy, pod naszą klasę postaci, rzucane, czyli pod granaty. Gadżet, no to ta nasza umiejętność. I tutaj sobie możemy po prostu odblokować tą umiejętność, wybrać, zmieniać na co chcecie, jak widzicie, co nie. Na każdym, no poza granatami. Tutaj piszę po prostu, że plus jeden tam granacik. No i tu możemy sobie je też upgrade'ować, te umiejętności. Mamy tutaj takie niebieskie coś, jak widzicie. I są trzy poziomy umiejętności, znaczy bez umiejętności zupgrade'owanej, czyli na przykład jak tutaj, co nie? To mogę kliknąć na to. Ale mamy też zupgrade'owane tutaj na maksa, widzicie, tak wygląda na maksa, tak na początku. No i możemy się przełączyć do woli, jak nam pasi. Zastosować umiejętności pod nasze potrzeby, czyli w pewnym znaczeniu bardziej rozbudowane drzewko umiejętności z K F A dwa. W K F A dwa to wiadomo, klikaliśmy co pięć poziomów na prawo czy lewo, wybieraliśmy sobie po prostu jedno z dwojga. Na tym polegały tam umiejętności oraz mieliśmy pasywkę, która nam dawała bonus co poziom jakiś tam procent, czy coś takiego. Tutaj to wygląda troszeczkę inaczej, jak widzicie, ale bardzo podobnie.
To mamy premię do biegłości, już mamy level czwarty, jak widzicie. To się wbija za wydawanie punktów, czyli tutaj dostępnych punktów na upgrade umiejętności tutaj, jak widzicie, co nie? No i tutaj po prostu wydając te punkty dostajemy lepszą biegłość. No i tak praktycznie wygląda u każdej postaci, więc myślę, że tutaj wam rozjaśniłem, jeśli chodzi o skille, jak to działa. Jeszcze taka ciekawostka, tutaj te postacie, one będą oddzielone od specjalistów, więc aktualnie są to postacie przypisane pod danego specjalistę, ale będą rozdzielone, czyli będziecie sobie mogli zagrać swoją ulubioną postacią, każdy specjalistą, jakim będziecie chcieli, to już jest w planach, to się dzieje. Dobrze, bronie. Bronie, każda klasa postaci, specjalista ma inne, jak widzicie. Komandos, podpalacz, inżynier, snajper, ninja, sanitariusz. Widzicie, każdy ma swoje bronie startowe, startowy pistolet, jak widzicie, też się zmienia, e, oraz broń startowa. Startowa to jest ta pierwsza u góry, broń spoko. E, tutaj macie też gadżety, które sobie możecie dokupywać do broni. Możecie sobie broń nazwać jak chcecie, ja nazwałem sobie tutaj karabin X-Power. Jak chcecie, sobie tak nazywacie. Tym więcej tutaj dorzucicie gadżetów, tym broń będzie droższa. Tutaj widzicie cenę zakupów w sklepie, czyli podczas gry jak lecicie tam po prostu na start między falami też do tego sklepiku, to za tyle będzie kosztował karabin. Taka ciekawostka, ja na przykład gram z Komandosem, mam zniżkę dwadzieścia pięć procent w sklepie, więc ten karabin kosztuje mnie trochę mniej. Mamy tu jakieś ozdoby, czyli skin, przywieszka i naklejeczka. Dosłownie. Gadżety się e, upgrade'uje, ulepsza. E, Na trzecim poziomie, czyli tym maksymalnym fioletowym, dostajecie bonus, czyli dodatkową zdolność, jak widzicie. To jest dość ciekawe. E, czym to upgrade'ujemy, po co to upgrade'ujemy, jak to wygląda na starcie. Na starcie przykład mamy tu pistolet. E, klikamy, powiedzmy, prawym na gadżet, to jest czyli tutaj i ulepszamy e, za te tutaj rzeczy. Jak widzicie, to jest spoko, no tutaj mi już brakło tego i tego. Yy, rzeczy do ulepszania naszych gadżetów, modów, jak zwał. Znajdujemy podczas grania na dwa sposoby. Raz rozwalamy różne rzeczy na mapie, a dwa yy, wylatują z tych yy, potężniejszych yy, przedmiotów, czy tam na przykład materiały do wytwarzania. I tu jest wszystko ładnie opisane, gdzie jak zdobyć. Mamy zastosowanie źródła, jak widzicie, co nie. Wszystko ładnie wytłumaczone, więc jak widzicie do gry yy, warto się z tym kodeksem materiału do wytwarzania zapoznać, żebyście wiedzieli, co na mapie rozwalać, bo to na początku się nie wydaje tak oczywiste, ale po którejś grze będziecie już wiedzieli, o co chodzi, czyli na przykład rozwalać kamerę, rozwalać pewne rzeczy na mapie, takie antenki, coś, co się świeci na czerwono i już będziecie ogarniali temat. No to myślę, tutaj wszystko już wytłumaczyłem, jeśli chodzi o postacie, bronie, umiejętności oraz specjalizację. Jak wiecie, nie jest to jakoś skomplikowane, jest to dalej proste. Wiadomo, rozbudowane jest w porównaniu do K F A dwa, ale To jest to samo, tylko po prostu więcej, więcej wam daje po prostu możliwości rozbudowy. Jak widzicie, pójdziecie na przykład umiejętności, które wam nie pasują, tak, nie będą mieli upgrade'u, ale możecie sobie zmieniać, co jest bardzo wygodne, widzicie. Więc to jest lepiej rozbudowany system niż w K F dwa. Wiadomo, jak ktoś ceni prostotę, będzie marudził. Jak ktoś lubi mieć wybór, lubi się pobawić, będzie zadowolony. No, to myślę, że już tu wszystko wytłumaczyłem. To jest przy okazji takie moje odpowiadanie na kilka pytań podczas live'a, bo ludzie tam chcieli się dowiedzieć właśnie czegoś więcej na temat tej gierce. Tej, tej, tej gierki, po prostu jak to działa. Przepraszam, tak za pytanie. Ugryzłem się wiedzy, niestety. <laughs> Dobra, no to na razie. Hej, hej!